Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Obejrzałem sobie właśnie na kanale Zachara test Tayrona, to znaczy opinię właściciela po 10 tysiącach kilometrów. Pan tutaj przyjechał do Zachara tą furą, dał za nią coś koło 300 tysięcy złotych. No i pokazał, jak wyglądają siedzenia po 10 tysiącach we furze za 300 tysięcy złotych. No słuchajcie, ręce opadają. Dla mnie osobiście po prostu ręce opadają. Co tu będzie później, jak po 10 tysiącach jest tak wygnieciony fotel? A ktoś niedawno pytał w komentarzu właśnie o wnętrze Mazdy, jak ono się wyciera. No to zaraz wam pokażę, jak wygląda Mazda po 6 latach i 64 tysiącach kilometrów. Z zewnątrz brudna, jak wiecie, wszystko z uwagi na budowę obwodnicy, więc popatrzmy tutaj na boczek. Tu się nic nie wytarło. W środku również uważam, że jest bardzo dobrze. Tylko jedna rzecz się wytarła. Sama kierownica elegancko. Nic się tutaj też nie wytarło. Trochę na pewno się wyślizgała, ale nie jest to wytarcie. Tu jest taka bardziej matowa, jak była właśnie nowa. A tu, gdzie się ręce trzyma, jest na pewno wyślizgana, ale to się w ogóle nie rzuca w oczy i generalnie wygląda to bardzo dobrze. Tu też wszystko w stanie fabrycznym. Natomiast tu przyciski też elegancko. Natomiast, moi drodzy, wytarła się gałka, co widać tutaj chyba. Jedynie to się wytarło przez 6 lat. Kurde, słońce strasznie świeci. Widać czy nie widać? Dobrze, zamknę drzwi. Taka sytuacja. Z tym, że widać to przy jakimś tam zbliżeniu.
Nie rzuca się to w oczy. Fotel pasażera wygląda tak. Oczywiście jest to jakiś tam sky, pseudoskóra, ale mimo wszystko póki co myślę, że jest ok. Jeszcze raz popatrzmy na fotel kierowcy. Mój telefonik. Taka sytuacja. Że póki co nic nie pęka. No i zrobiły się tylko, a może aż dwie pręgi. Podłokietnik nie wytarty. Natomiast plastiki, wiadomo, od butów zawsze jakieś rysy są. No ale coś takiego będziemy mieć w każdym aucie. No tu z tyłu ten plastik wygląda znacznie gorzej. Dzieci bardziej kopią przy wsiadaniu. No i skopany jest tutaj ten plastik przy tunelu. To już nie jest do wyczyszczenia. To są po prostu rysy od butów. I kanapa z tyłu. Oparcie jak nowe. Jakby wczoraj wyjechało z salonu. Tu nie ma żadnych wygnieceń. I tylne drzwi. Tu jakiś pseudokarbon plastikowy, ale bardzo ładnie się to trzyma. Jak widać, stan idealny. I nawet dzieci pazurami nie porysowały. Tu twardo. I z drugiej strony tylne drzwi również elegancko. No dobry ten plastik, nie rysuje się w ogóle.
Tutaj próg porysowany od butów i kanapa z drugiej strony. Tu jakaś plama do wyczyszczenia. No tutaj może się zaczynają dwie takie pręgi. No póki co chyba całkiem nieźle. Ktoś pytał w komentarzu, czy kupiłbym jeszcze raz taką Mazdę. No może zbiorę się i nagram jakiś odcinek podsumowujący te 6 lat. Póki co dzięki, trzymajcie się.